Katarzyna Kozińska, Lubuskie Centrum Informacyjne. Witam Państwa i zapraszam. O bezpieczeństwie będzie. No niestety to słowo bezpieczeństwo od trzech lat, zwłaszcza w kontekście rocznicy wojny, wybuchu wojny na Ukrainie, przewija się i wymieniane jest przez wszystkie przypadki. Z nami doktor Waldemar Kaak, Wydział Prawa i Bezpieczeństwa Gorzowskiej A J P. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Czego nauczyły nas te trzy lata?
No niewątpliwie
Pod względem bezpieczeństwa właśnie.
tak, bezpieczeństwo było priorytetem, ale teraz stało się bezwzględnym priorytetem. Wojna w Ukrainie spowodowała to, że dostrzegliśmy z całą stanowczością problem, który istnieje w zakresie bezpieczeństwa i to w całym spektrum tego bezpieczeństwa. Od bezpieczeństwa w sieci, cyberbezpieczeństwa, poprzez takie bezpieczeństwo fizyczne, gdzie nie tylko nakłady środków idą na siły zbrojne, no ale zaczynają się pojawiać w środowisku cywilnym po to, aby budować tą atmosferę bezpieczeństwa i to środowisko bezpieczeństwa.
Mówimy tutaj o tym, że my, zwykli obywatele, jesteśmy w dużej mierze bardzo dużą częścią tej obrony cywilnej jako takiej i nasza reakcja jest niezwykle istotna, także w obliczu fake newsów, które w trakcie przecież przez ten czas nauczyliśmy się, jak bardzo ważne jest to, żeby sprawdzać źródła informacji. Jesteśmy dziś szczególnie narażeni na te fake newsy?
No o tym można by mówić w nieskończoność w zasadzie. Tutaj pragnę przypomnieć, że obecnie na terenie naszego kraju obowiązuje alarm Bravo, jeśli chodzi o cyberprzestrzeń. On został nieco obniżony w ostatnim czasie, bo <clears throat> jeszcze kilka miesięcy temu ten alert był wyższy. Był oznaczony jako stopień Charlie, co oznacza, że incydenty w cyberprzestrzeni się po prostu zdarzają i trzeba być na nie przygotowany. Trzeba mieć gotowe plany awaryjne, <clears throat> tu mówię o instytucjach, ale również dotyczy to Osób fizycznych, które no, powinny mieć tą świadomość bezpieczeństwa również własnego, bo atak cybernetyczny niekoniecznie musi dotyczyć organizacji, ale może dotyczyć osoby fizycznej. Każdy z nas może stać się ofiarą takiego ataku, no i niejednokrotnie tak bywa.
No i też taka zwykła ludzka czujność, żeby czytać te sprawdzone źródła, nie poddawać się tym, tym, które często są gdzieś sterowane. Pamięta pan te kolejki do stacji benzynowych, kiedy, nie wiem, była kwestia, że za chwilę nam nie wiadomo jak wzrośnie paliwo, prawda? To tak, taka panika.
No, społeczeństwo informacyjne ma to do siebie, że czerpie informacje z bardzo różnych źródeł i rzeczywiście te źródła mogą czasem być niewiarygodne i powodować ataki paniki bądź takich zachowań, o których pani redaktor mówi, gdzie władze zapewniają, że nie zabraknie danego asortymentu, w tym wypadku na przykład paliwa, tak, a mimo wszystko kolejki przed stacjami benzynowymi się, się tworzą. No nie jesteśmy, niestety jesteśmy podatni w jakimś tam stopniu na tą manipulację informacyjną. O, oczywiście trzeba z tym walczyć i za każdym razem trzeba powtarzać, że tylko domeny rządowe, państwowe, samorządowe są właściwym nośnikiem informacji. Chociaż oczywiście mamy przykład ataków na takie zaufane portale. Można tu podać przykład zaatakowanego portalu, gdzie ukazał się rzekomy komunikat premiera o poborze Polaków do wojska, co okazało się zwykłym atakiem cybernetycznym, fałszywą informacją, no ale wydawało się pochodzącą z takiego zaufanego źródła. Także rzeczywiście czujność, czujność tak. I przede wszystkim sprawdzanie informacji na wielu płaszczyznach, a nie powielanie.
Nie tylko, tak, nie, nie czerpać ich, nie wiem, z portali internetowych, tylko z rządowych agencji, od jednostek samorządu terytorialnego i tymi, i od tych komórek, które u nas na terenie miast, gmin zajmują się zarządzaniem kryzysowym.
Tak jest.
I te, teraz do tego tematu przejdziemy. Pan Waldemar Kaak jest także doradcą wojewody do spraw bezpieczeństwa. Lubuski Urząd Wojewódzki w przyszły poniedziałek, trzeciego marca, organizuje konferencję dotyczącą zmian w ustawie o ochronie ludności cywilnej. Co dla nas, potencjalnych, zwykłych mieszkańców, tak, zwykłego Kowalskiego, się zmienia i albo może co opisuje nowego ta ustawa?
Obrona cywilna jako instytucja jest, funkcjonuje od wielu lat, jednak to są również wiele lat zaniedbań, gdzie no, może powiem taką niepopularną informację, że była to jedynie formacja na papierze w dużej części. Przez ostatnie lata po wejściu ustawy o obronie ojczyzny <clears throat> w ogóle powstała luka, jeśli chodzi o ochronę ludności. W mniejszym stopniu, ale obronę cywilną na pewno. No i dopiero tegoroczna ustawa o ochronie ludności, obronie cywilnej daje możliwości rozpoczęcia działań, takich rzeczywistych.
Ukazuje się bardzo dużo rozporządzeń <clears throat> wykonawczych do tej ustawy. W pierwszej części działalności oczywiście musimy być świadomi, że nie zbudujemy infrastruktury ochronnej natychmiast. To się nie stanie od razu, to jest proces. W pierwszej części nacisk będzie położony na szkolenia. Te szkolenia będą dotyczyć, znowu powiem, w pierwszej części osób odpowiedzialnych za obronę cywilną w gminach, powiatach, czyli to będą wójtowie, starostowie, a także pracownicy, <clears throat> którzy tymi sprawami się zajmują. No a w dalszej perspektywie będą szkoleni ludzie, którzy w tych formacjach obrony cywilną, cywilnej będą służyć. To jest jakby pierwszy element <clears throat> ustawy. I drugi element to są budowle ochronne, które na dzień dzisiejszy dopiero zostały przeliczone, ale ich jest tak niewiele i ich stan jest nieraz wątpliwy. W związku z tym trzeba rozpocząć proces planistyczny, no aby te budowle ochronne stworzyć. W którym kierunku to pójdzie? Mam nadzieję, że w ciągu najbliższych dni dowiemy się o tym, bo w Gorzowie czeka nas pewne wydarzenie, które myślę odpowie na wiele pytań.
Będziemy oczywiście śledzić te wydarzenia, ale dzisiaj, czy, czy to, co się wydarzyło, jesteśmy w tym takim symbolicznym dniu, ta, ta rocznica wybuchu tej wojny na Ukrainie, czy, czy te wydarzenia właśnie, które dzieją się za wschodnią, czy te wydarzenia, które dzieją się za wschodnią granicą, były przyczynkiem do tego, żeby dokonać zmian w tej ustawie?
Nie, nie, nie ulega wątpliwości. Tutaj historycznie rzecz ujmując, ustawa z sześćdziesiątego siódmego roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej utraciła swoją moc trzy lata temu i w związku, w związku ze zmianą ustawy na nową zabrakło całego rozdziału o obronie cywilnej, który był w starej ustawie. W związku z powyższym administracja miała troszkę związane ręce, bo nie mając prawa, no nie mogliśmy działać. Teraz to prawo powstało i to prawo daje możliwości. Będzie na obronę cywilną przeznaczane zero przecinek trzy procent P K B, P K B, czyli niemałe środki. Będą to środki przekazywane do samorządów, głównie do samorządów, z przeznaczeniem na właśnie cele szkoleniowe i na cele tworzenia budowli ochronnych, bądź odtworzenia istniejących. Także tak, jeszcze
Kto by pomyślał jeszcze kilka lat temu, że będziemy mówić o schronach, tak? W miastach, w gminach.
sam nie przywiązywałem do tego większej wagi, dlatego że pochłaniały nas sprawy bardziej zarządzania kryzysowego, czy takich sytuacji związanych z zagrożeniami przyrodniczymi, powodzie, gradobicia, huragany, awarie energetyczne. No jednak, jednak zmiana czasu, zmiana sytuacji geopolitycznej wymusza zmianę postrzegania spraw bezpieczeństwa i to bezpieczeństwo trzeba równoważyć, czyli cały czas należy dbać Zarówno o tą ochronę ludności, obronę cywilną w przypadku zagrożeń wojennych, a także to bezpieczeństwo kryzysowe, czyli w czasach pokoju związane na przykład z awariami, katastrofami bądź zjawiskami atmosferycznymi.
Czyli po prostu musimy być, może nie wpadajmy w panikę, ale musimy być gotowi, po prostu, gotowi też mentalnie.
Tak, oczywiście tu na razie no, nie obserwujemy jakichś zachowań panicznych, chociaż trzy lata temu byliśmy zaniepokojeni i nie wiadomo, jak roz-, miała dalej rozwijać się agresja rosyjska. Nie wiedzieliśmy, co, co będzie się działo. No oczywiście paniki jako takiej nie było, ale powtórzę to jeszcze raz, bez wątpienia był to potężny impuls, żeby zwiększyć nacisk na sprawy bezpieczeństwa, ochrony ludności, obrony cywilnej.
Samorządowcy zastanawiają się, czy pracownicy tych działów zarządzania kryzysowego w miastach i gminach, co się zmieni i tak dalej. Czy ta poniedziałkowa konferencja będzie też na to odpowiedzią, w jakim kierunku idziemy, kto może przyjść, kiedy i, i co będzie poruszane.
Tak, bo tutaj wspomniałem o wydarzeniu, które ma mieć miejsce trzeciego marca. Jest to taka data dość zbliżona do symbolicznej, gdyż pierwszego marca co roku obchodzi, obchodzi się święto obrony cywilnej. No niestety wypadało to w sobotę, w związku z tym na poniedziałek została przesunięta konferencja, która będzie miała miejsce w Gorzowie o godzinie dziesiątej trzydzieści w siedzibie Akademii imienia Jakuba z Paradyża w Gorzowie Wielkopolskim. Jest to konferencja organizowana przez wojewodę lubuskiego, w której będziemy gościć między innymi ministra spraw wewnętrznych i administracji pana Tomasza Siemoniaka, będzie obecny komendant główny Państwowej Straży Pożarnej, będzie obecny zastępca szefa Rządowego Centrum Bezpieczeństwa, a będziemy rozmawiać właśnie o kierunkach, w którym należy podjąć działania. Podczas roboczych spotkań związanych z tą konferencją <clears throat> przedstawione zostaną pewne koncepcje, które już zostały w województwie lubuskim wykonane, jak i my, Lubuszanie, mamy pomysł na ochronę ludności, na tworzenie miejsc ukryć, schronów. I konferencja ta w pierwszej kolejności jest dedykowana dla pracowników samorządu terytorialnego, czyli wójtów, burmistrzów, starostów, ale także pracowników, którzy zajmują się w tychże instytucjach sprawami obrony cywilnej i ochrony ludności. Oczywiście dla środowiska akademickiego, dla studentów. Będziemy mieli przedstawicieli szkół mundurowych, będą to wyróżniający się uczniowie. No i oczywiście przedstawiciele służb, straży, inspekcji, które w sposób naturalny działają na rzecz bezpieczeństwa.
Czyli z pierwszej ręki otrzymają te informacje, prawda?
Myślę, mam nadzieję, że będzie to bardzo praktyczny wymiar konferencji, gdzie zostaną wskazane kierunki, a być może uzyskamy zielone światło na przedsięwzięcie takie wiodące w skali kraju, jeśli chodzi o budowle ochronne, ale nie chciałbym tu uprzedzać faktów.
Zapraszamy na to wydarzenie, bo ono jest otwarte. trzeciego marca, Aula Akademii imienia Jakuba z Paradyża, ulica Chopina w Gorzowie Wielkopolskim. To jest przyszły poniedziałek. Wydział Prawa i Bezpieczeństwa jest coraz bardziej taki y, y, aktywny, jeśli chodzi o organizację wydarzeń z udziałem studentów i nie tylko studentów, dla y, mieszkańców. Widać tą y, taką większą aktywność, jeśli chodzi o liczbę y, wydarzeń. Czy też taki jest cel?
Taki jest cel. To właśnie w głównej mierze właśnie zmiany prawa, czy wymogi o to, te wymogi, aby robić szkolenia, ćwiczenia, no powoduje to, że jesteśmy aktywni, jeśli chodzi o konferencję.
Także to słowo bezpieczeństwo tam się mocno przejawia,
W kwietniu mamy już dziesiątą edycję konferencji Bezpieczeństwo Polski, determinanty zmian. To już jest, tak jak wspomniałem, dziesiąta edycja tej konferencji krajowej, ogólnopolskiej, gdzie również dyskutujemy o bieżących problemach związanych z bezpieczeństwem. W najbliższym czasie czeka nas również konferencja połączona z elementem praktycznym. Konferencja zatytułowana Safe Academy, czyli Bezpieczna Akademia, gdzie chcemy zaszczepić w młodych ludziach tą istotę bezpieczeństwa. Oprócz tej części teoretycznej będziemy mieli tam elementy ćwiczenia, zdarzenia masowego, <clears throat> przepraszam, gdzie zaprosiliśmy <clears throat> do udziału uczniów klas mundurowych, szczególnie z Gorzowa Wielkopolskiego. Tu przypomnę, że w naszym liceum mamy profil wojskowy, profil policyjny, profil bodajże, jeśli chodzi o służbę celną. Chcemy, aby ci uczniowie podczas tego wydarzenia dotknęli takiego działania. W tych działaniach będą nas wspomagać żołnierze z Lubuskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Myślę, że fajne, pouczające wydarzenie, na które również serdecznie tak bardziej tak nastawiłbym tutaj, tutaj zaprzeczę troszkę idei.
które ma szkolić, tak? Czyli mocno to słowo szkolenia jest,
Wyjątkowo to będzie konferencja bardziej szkoleniowa niż naukowa. Tutaj stawiamy na ten element praktyczny.
czyli więcej praktyki, mniej teorii, ale o to też chodzi w obronie cywilnej, gdzie musimy być po prostu przygotowani.
Tak, tak, bez wątpienia.
Doktor Waldemar Kaak, Wydział Prawa i Bezpieczeństwa Gorzowskiej A J P, doradca wojewody lubuskiego do spraw bezpieczeństwa. Bardzo dziękuję i zapraszamy na wydarzenia, które dzisiaj zapowiadaliśmy.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.